Cześć, witam was w Minecrafcie na mapie Escapist dwa. Jest to mapa na podstawie właśnie tej gry. W skrócie, jeżeli nie wiecie, o co chodzi, e, gra Escapist e, polegała na tym, że musieliśmy uciec z więzienia i ktoś, jakiś autor, którego postaram wam się podać w opisie tego filmu, czy tam link do pobrania po prostu, e, przeniósł ten tytuł do Minecrafta i grałem sobie tak powiedzmy minutę i wiem, że to będzie naprawdę dobre. I najpierw e, musimy oczywiście tutaj kliknąć mm, przycisk, ale najpierw pokażę wam, o co tutaj chodzi. Mamy oczywiście e, nazwę mapy, mamy zmęczenie. Zmęczenie polega na tym, że na przykład gdy czytamy książki, to się męczymy, a gdy czytamy książki, rośnie nam inteligencja. Gdy na przykład będziemy podnosili ciężary, będzie rosła nam siła i tak samo z szybkością, gdzie, gdy będziemy na jakiejś bieżni. Także bardzo fajna sprawa. Tu są oczywiście nasi e, więźniowie. Dzień dobry, dzień dobry. Fajnie, fajne w sumie uniformy mamy. Ja nie mam jeszcze, także musimy sobie kliknąć. I tutaj mamy mm, wiadomość. Witaj e, w nowym, w twoim nowym domu na kolejne osiemnaście lat. E, to więzienie jest trudniejsze, e, nigdy nie uciekniesz z niego. Wiecie, takie e, fajne przywitanie, żebyśmy nawet nie próbowali ucieczki. Także no super, naprawdę super. Um, my musimy się dostać do generatora, znaczy ja mówię teraz, nie czytam tego, ale musimy się dostać do generatora, żeby wyłączyć zasilanie, żeby tam e, uciec, ale mm, tutaj jest napisane, że generator zawsze jest zamknięty i jest strzeżony. Um, zakładanie um, ubrania strażników w nocy e, nie przechytrzy ich, czyli nie możemy, w normalnej grze było coś takiego, że mogliśmy sobie wyjść powiedzmy w nocy i pochodzić po więzieniu, tylko wtedy, kiedy mieliśmy strój strażnika. Jak widzicie, tutaj to nie działa. Tutaj jest Josh, czyli mój, mój współlokator. Nie, to nie jest współlokator, współwięzień. E, my musimy teraz iść spać. O, tu będzie mm, za chwilę podany autor tej mapy. Ok, i tutaj widzicie, mamy e, autora. Ok, i co my tutaj mamy? E, jak widzicie, są przedmioty żywcem grafiki są przejęte właśnie z, e, wyjęte z mm, gry. Także czekajcie, ja muszę sobie stąd wyjść. Okej, dzień dobry. Idziemy sobie gdzieś tam do więzienia i ktoś, ktoś do mnie zaczął szeptać. Za chwilę wam przeczytam ten szept, tylko najpierw muszę iść na apel. Jak widzicie, jest tu masa, masa strażników. Tak jak w normalnej grze. Gdzie jest moje miejsce? Dobra, stanę sobie tutaj i przeczytam wam, o co chodzi. E, słyszałem, że chcesz się dostać do, do generatora i musisz gdzieś tam tajemnym przejściem e, gdzieś tam iść. Także spoko, postaram się e, to zrobić. Kurde, emeraldy, dwadzieścia osiem komp, czyli dwadzieścia osiem muszę mieć e, grzebieni. Chyba. Oni powinni coś tutaj mówić, w normalnej grze mówią, e, tylko no to jest Minecraft, także pewnie e, czegoś takiego nie będzie. Ja sobie muszę ściszyć, bo oni tak głośno są. I teraz mamy e, śniadanie, czyli wszyscy, widzicie, jak w jednym kurde rządku e, idą wszyscy ze sobą. Dobra, ja będę na samym... A, myślałem, że będę mógł szedł na samym, będę mógł iść na samym końcu. Jednak tak to nie wygląda. Co to jest? Czy to jest plama? Tak, chyba to będzie plama nawet e, do wycierania, bo tutaj możemy oczywiście wcielać się w jakieś w jakieś tam roboty. Kurde, czemu wszyscy wyglądają tak samo? Kogo w ogóle mamy? Steve'a mamy, e, Briana, Martyna, Jasona, Roba, Jordana, Austina, Josha, Toma, Craiga, Phila, Jaroda, Dana, Jacoba i Joe. Wow, wow, wow. Ej, myślałem, że on chce mnie pobić. Serio? Co jest? Ojeju! Dobra, przepraszam, <laughs> przepraszam, nie wiedziałem, że to działa w normalnych escapistach. Dobra, już, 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 panowie, panowie. Dobra, zostałem zabity przez oficera Toma. Um, I byłem w izolatce przez jedną minutę. Mhm. Jeżeli będę opuszczał izolatkę w nocy, zostanę zabity przez strażników. Zostanę zabity przez strażników. Nie wiem, coś mi grę zminimalizowało, ale jestem tutaj z powrotem. Szkoda, że shadery nie działają, bo shadery to jest zawsze e, bardzo fajna rzecz. Aha, okej, czyli mamy tutaj em, pracę przepalania gościa, który... Um, nie, pracę gościa, który przepala żelazo, także e, fajna praca. Tutaj mamy centrum e, do pracy. Okej, mm, jeżeli chcę dołączyć do jakiejś pracy, muszę po prostu nacisnąć jakiś tam klawisz. I potrzebuję, o, sprzątacz. Ja, a, dobra, ja jestem już sprzątaczem. Super, także już mam e, tą robotę domyślną. Zobaczymy tutaj. O kurde, co to w ogóle jest? Ja sobie muszę... A, dobra, tyle tego dosyć jest. I teraz musimy szukać, e, szukać plam i ich po prostu, i te plamy po prostu czyścić. Chyba o to chodzi, tak? Albo, albo i nie. O to chodzi, czy nie o to chodzi? Wydawało mi się, że to są właśnie te plamy. Ale mogę się mylić, w ogóle oni sobie tam chodzą. Nie rozumiem, o co tu chodzi. Spoko. Dlaczego część sobie siedzi tutaj, a część, część nie? Halo, jak sprzątać, jak sprząta się plamy? Prawym? O, dobra, co, co, nawet nie wiem, jak to zrobiłem, ale posprzątałem tą plamkę, także um, dostałem już jednego emeralda. Oczywiście tu nie będzie tak, um, w, w zwykłych escapistach było coś takiego, że trzeba było, um, czekajcie, to, o, wow! W ogóle nie mam pojęcia, co ja robię, e, ale w zwykłych escapistach było tak, że trzeba było, trzeba było wykonać całą robotę, żeby dostać zapłatę. Jak widzicie, e, tutaj tak Mm, trudno nie jest. Zaraz idziemy na siłownię. Gdzie jest siłownia? Okej, będę szedł za moimi po prostu um, ziomeczkami. Gdzie, gdzie idziecie, panowie? W ogóle dlaczego ten blok tutaj jest? Ja sobie nie życzyłem tego bloku. A czy w ogóle mogę teraz sprzątać? Chwila. Tak, mogę sprzątać. Wow, czyli nie musi być y, czas pracy, żebym mógł sobie sprzątać plamy. To jest bardzo dobre. Za chwilę was oprowadzę po e, reszcie, z, reszcie więzienia. O kurde. Czekajcie, co, coś teraz rośnie tutaj? A, dobra, ja po prostu biję, e, biję takie mm, zombie, widzicie, że one się pojawiają co, coraz to nowe, ale rośnie dzięki temu mi siła. Siła w escapistach, no, odpowiada za siłę, czyli jak e, dużo po prostu bijemy, plus chyba za, e, za zdrowie, nie, chyba tylko za zdrowie, już w sumie nawet nie pamiętam, to było dosyć dawno. E, chcę sprawdzić jeszcze, jak bieżnia działa.
Aha, dobra, to mnie cofa. Okej, czyli ja po prostu muszę mieć wciśniętą strzałkę, em, strzałkę do przodu. Co, co jest, panie strażniku? Ja, ja nic nie robię. Dobra, także inteligencji mam piętnaście, to jest bardzo, bardzo dużo. Kurde, mogę... Jest, mogę kryty, yeah, będę szybciej bił. A właśnie, ja chcę coś sprawdzić, bo tutaj oczywiście będziemy mogli mieć jakąś tam em, broń sobie znaleźć. Tylko chciałbym się dowiedzieć jeszcze, yy, czy, yy, czy, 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 czy yy, ta broń będzie wpływała na te zombiaki, bo dzięki temu będzie można bardzo szybko siłę, yy, siłę sobie nabić. Czekajcie, Jacob Joe Cell. Gdzie? Si- dobra, wchodzimy do nich po prostu do celi, zabiera... W sumie będę im zabierał wszystko, kurde. No, to będzie bardzo przydatne. Tutaj mamy oczywiście toaletę. Chyba jeżeli strażnicy nas zauważą w jakiejś celi, no to będę mógł mieć, um, będę mógł mieć problemy. Ja mam broń pierwszą! Super, mam pierwszą broń i ja od razu będę chciał i zobaczyć w ogóle, gdzie teraz my jesteśmy. Aha, teraz jest czas wolny we więzieniu, także ja idę przetestować, um, przetestować tą rękawicę. Nie, to jest skarpetka. Chyba z mydłem w środku i zaraz się przekonamy. Okej, dobra, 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 czyli jednak... Wow, czekajcie, strażnicy na razie mi nic nie robią, a ja mogę sobie szybko siłę nabić. Dobra, po, już, już jest to naprawdę spoko, w ogóle jakaś wełna z nich wypada. Czy strażnik mnie w ogóle za, e, zaatakuje zaraz jakiś? szesnaście siły, siedemnaście, dalej, jazda! Jazda jak najszybciej, potrzebuję tego. W ogóle wypadają z nich ziemniaki, jakieś dziwne inne przedmioty. Także spoko, nie wiem, czy to będzie bardzo przydatne. A czy emeraldy w ogóle z nich lecą? To jest też bardzo, e, byłoby bardzo dobre info. Oj, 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 tu gdzie? Aha, ta bramka chyba się na zielono świeci, tak? Ale w sumie w ogóle fajna rzecz, że są e, dźwięki. Co teraz jest? A, teraz jest posiłek, tylko ja bym musiał znaleźć, gdzie ten posiłek się odbywa. W ogóle dlaczego... A, nie, chciałem cię zapytać sam siebie, dlaczego ja w ogóle nie biegam? A tu się okazało, że niestety jestem bardzo głodny. W ogóle jedzenie być też się um, przydało znaleźć. Mamy, tak, mamy jedzenie. Ojej, jakie to jest piękne. Dobra, dajcie mi miliard jedzenia. Dobra, dziękuję. Znowu mamy pracę. Ja na razie nie chcę, nie chcę iść do pracy. Chociaż nie, mogę w sumie po, um, już posprzątać to. Czekajcie, lewym? Którym ja to robiłem? Prawym czy lewym? W sumie nigdy, znaczy jeszcze nie ogarnąłem tego do końca. E, ale ja poszukam innych plamek sobie. Gdzie są inne plamki? Chociaż kurde ta skarpeta. Dobra, wiecie co? E, moją pracą jest jak zwykle włamywanie się em, do innych cel. Nawet mi widzicie, strażnicy nic nie robią, także ja z tego z chęcią skorzystam. Może, może ucieknę z tego więzienia. Zobaczymy. Jeszcze to nie jest e, przesądzone, że... Wow, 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 panie Tomie. Panie Tomie, co, co pan tu robi? Dlaczego w ogóle pan podchodzi do mnie? Okej, dobra, dobra. Ja, ja już wiem, że nie powinienem uciekać. Znaczy, że nie powinienem wchodzić. Wcześniej jakoś tego nie łapało, ale przynajmniej teraz będę wiedział, że mogę z łatwością e, umrzeć. Ciekaw jestem, jak oni długo będą mnie gonili. Czekaj, czy ty mnie będziesz gonił? Nie. Okej, już mnie nie gonią, także wszystko, e, wszystko jest spoko. Tutaj mamy mm, jakąś inną pracę. Tej pracy, znaczy mógłbym w sumie się zatrudnić. Czekajcie, gdzie tu jest? E, inteligencja siedemdziesiąt pięć. O, jak w ogóle się nabija tutaj inteligencję? To, e, to jest bardzo ciekawa kwestia. W zwykłej grze się po prostu szło do biblioteki i się czytało książkę albo grało na komputerze. E, Okej, generator. Wow, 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 kolego, kole dobra, jazda ze strażnikiem! Ty, jakbym zabił strażnika, to by było naprawdę spoko, wiecie? Mam pół, pół serduszka. Ale może, może zobacz... A, kurde, przycisnąłem, prawie się udało, ale nie tracę przedmiotów. To jest naprawdę e, warte, warte zauważenia, czyli w ogóle ja nie mogę podchodzić do tego generatora. Jest źle. Dobra, mam jedenaście emeraldów. Chciałbym teraz mm, jakoś zacząć się handlować z moimi współwięźniami. Tylko gdzie ja jeszcze nie byłem? Na pewno w jakiejś celi... O, prysznic, prysznic. W jakiejś celi jeszcze nie byłem. Okej, on idzie tu, czyli obstawiam, że prysznic będzie gdzieś. Stolen items. Kradzione rzeczy? Ale po co tam te rzeczy miałyby być? Bo nie rozumiem. Aha, tu jest po prostu... Jej, mamy magiczny prysznic! Dobra, ja już się wykąpałem i idę sobie popracować trochę. Dziękuję. dwanaście. Gdzie są jeszcze plamy kolejne? Uuu, tu są kamery. W sumie te kamery bardzo ładnie wyglądają. Tam jest jakiś samochód, czyli obstawiam, że tu jest wejście po prostu do więzienia. Warto zapa- zapamiętać to. Wow, co w ogóle się dzieje? Dziwne. To było naprawdę dziwne. Dobra, ale ja miałem z nimi pohandlować, także sprawdzimy w ogóle, co oni takiego ciekawego mają, ci strażnicy. Tutaj coś jest. Tutaj coś jest, ale co? Ktoś jest niewidzialny może. Dobra, e, co ty masz? Za osiemnaście emeraldów, e, dobra broń. Nunchako, o kurde. Z tego co pamiętam, to to e, zabija, znaczy zabija, oszałamia przeciwników na jednego strzała, także jest bardzo, e, bardzo przydatne. Dobra, mam osiemnaście emeraldów. Gdzie jest w ogóle moja cela? Steve, um, Martin, Rob, kurde.
Gdzieś tu powinna być moja cela. O, moja cela, dobra, jest. I, ale teraz najpierw musimy iść na wieczorny apel, także spoko. Powiem wam, że nie spodziewałem się, że aż tak dobrze będzie e, ta mapa przeniesiona. Nie mam pojęcia, czy, po, e, czy będzie z tego więcej odcinków. Może jak będziecie e, chcieli, wyrazicie taką chęć. Ale no jest to naprawdę bardzo, bardzo dobra rzecz. Jeszcze postaram się zagrać jeden dzień. Może się w tym następnym dniu e, uda, mm, uda jakoś uciec. Zobaczymy. Zobaczymy, co przyniesie, co przyniesie przyszłość. Dalej, ja chcę kurde iść spać już. Proszę, dajcie mi spać. W sumie ja sobie pójdę już spać. Panie strażniku. Dobra, nie, nie, nie będę się bił ze strażnikami. Wow. Po co on w ogóle tutaj wszedł? Aha, to jest chyba takie miejsce, w którym... Um, czekajcie. E, to jest takie miejsce, w którym on będzie tutaj przez całą noc stał. Dobra, nie, nie, niech i tak będzie. Ja sobie zostawię te przedmioty tutaj. W ogóle mam czerwoną wełnę. Po co mi czerwona wełna tutaj będzie? Nie mam pojęcia. Mm, dobra, mogę iść spać? Mogę. Właśnie, ja miałem gdzieś tam iść. Mm, dobra, nieważne. W sumie nie, nie potrzebuję tego jeszcze. Weźmiemy sobie szczotkę, bo oczywiście taka praca, niestety. Dobra, ale zanim będzie ten poranny apel, ja sobie sprawdzę dokładnie. Ma, widzicie, dwa emeraldy, chociaż em, na razie nie spotkałem się tylko tak. Gościu miał, jeden, jeden gościu miał broń, drugi miał em, emeraldy i w sumie więcej przedmiotów takich różnych nie spotkałem. A w sumie fajnie by było, gdyby te przedmioty się troszeczkę różniły. Dobra, ja nie muszę być na apelu, ja wiem, co oni mówią, w tyle grałem w, w zwykłe escapisty, także e, powinienem znać to na pamięć i w sumie znam to koślawe tłumaczenie po polsku. Bardzo ciekawa sprawa. Dobra, mam y, troszeczkę emeraldów, czternaście chyba. Czy w ogóle im się zmienia, e, zmieniają rzeczy, które można kupić? trzydzieści sześć komów, jeden emerald. To jest tak złe. A co ty masz? Nie, oni mają naprawdę słabe te przedmioty. Na razie tylko nunchako, nunchako, nunch, nunchako e, było bardzo, bardzo opłacalne, ale jeszcze nie na ten moment. Znaczy, no ja nie mam tyle emeraldów. Obstawiam, że em, tutaj trzeba bardzo, bardzo, bardzo długo grać. Wow! Co się dzieje? Czemu oni mnie bi-? A, bo nie usiadłem. Dobra, przepraszam, przepraszam. Przedmioty z nich lecą. Widzieliście to? Dobra, przedmioty z nich poleciały. Diamentowe. Może tam jeszcze są. Ja biegnę po nie. O kurde, gdyby udało mi się te przedmioty diamentowe zebrać, to by było spoko. Ale obstawiam, że to jest specjalnie tak zrobione, żeby myślał, o, biegnę po przedmioty, bo tam były przedmioty, a tu bum, okazuje się, że nic nie ma. Dobra. Mam usiąść z wami, czy, te, czy nie? W sumie w ogóle nie mogę usiąść. To jest najdziwniejsze. Dobra, ja idę zacząć wykonywać robotę, tylko z jakiegoś powodu um, nie mogę wydobyć tego jednego klocka tutaj. Szkoda. Co tutaj jest? Tu jest chyba mm, miejsce, gdzie strażnicy śpią.
Tak bazując na e, oryginalnej grze. Czy kiedy im się szafki w ogóle zapełniają, czy im się zapełniają? Dobra, coś tutaj już jest. Okej, przedmioty widzę, że się e, powoli będą zapełniały, także ja idę zobaczyć. W sumie ja chyba nawet nie muszę wchodzić e, do ich celi. Tak, nie muszę w ogóle wchodzić, także to będzie naprawdę e, przydatne. Zobaczcie, pyk. A, dosyć wolno to jest. Okej, dobra, jest, e, jest fajnie. Ja mam tą swoją robotę, chociaż nie, inteligencja. Ja chciałem dobić inteligencji. Mam trzydzieści inteligencji. Hmm. W jaki sposób... Um, w jaki sposób to się stało? To, że nabiłem tą inteligencję? Co? Pracowałem po prostu? Czekajcie. Dajcie mi, no, dajcie mi wydobyć ten klocek. Może ja muszę kliknąć w jakiś punkt? No nie, tak, tak to wygląda, jakbym po prostu mm, musiał nacisnąć jakiś punkt. I teraz mi powinno zmęczenie spadać. Czy spada mi zmęczenie? Mam dwadzieścia cztery, dwadzieścia. Okej, czyli kolejna mechanika, która jest przeniesiona idealnie. Co jest? Co jest, panie strażniku? O kurde, oni mają te pałki. No, ta pałka by mi się przydała. Mhm, bo ona, ona zadaje naprawdę dużo, e, dużo obrażeń. O, closed key, jest. Dobra, czyli potrzebuję naprawdę dużo emeraldów. Obstawiam, że tego nie uda mi się zebrać teraz. Chociaż jako, że planuję jeden odcinek z tej gry, wezmę coś takiego. Mm, pyk. Pyk. Dobra, powiedzmy, powiedzmy, że zdobyłem e, pracą, ciężką pracą właśnie te, te emeraldy. Jason, tak? To ty, ty byłeś Jason? Ta, nie, to nie Jason. O kurde, dobra, wiecie co? Ja, jest, ja zrobię coś innego. Oczywiście e, ucieczka jest tutaj bardzo, e, bardzo, bardzo trudna. Wow, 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 co tu w ogóle się odwala? Mm, jeden. Ja jeszcze chcę więcej tych emeraldów. Co jest? Co, co tam się dzieje? Dobra, pyk, pyk, dziękuję bardzo. I teraz sobie kupimy to, na co, e, to, co chcemy, czyli tak. Na pewno wezmę, na pewno, na pewno wezmę broń, dziękuję bardzo. Um, chestplate też brzmi świetnie. Wow! Ktoś chce emeraldy? Nie, ch- chyba nikt nie chce. Brian też sprzedaje naprawdę dobre rzeczy, także daj mi to, Brianku. Um, tutaj nic nie ma ciekawego. W sumie zapomniałem, że oni mogą... Nie, nie skrywają dalej tych przedmiotów. Co, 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 co? Nie, nie, nie mówcie, że te przedmioty... Tak, kurde, straciłem te przedmioty. <laughs> Dlaczego? Dobra, nie mogę po prostu... Mm, zrobić coś takiego. W ogóle są pozmieniane te tekstury. Tak, są pozmieniane. E, ale ja bym chciał od nich bezpośrednio te przedmioty, bo jest taki fajny, e, fajny klimacik. Bo chcia-, po prostu chciałem zobaczyć, czy mając te przedmioty, e, uda mi się, dam radę uciec po prostu z więzienia. Tak w skrócie. O kurde, tutaj mamy mm, przecinak do ogrodzenia.
Także ja, ja też wezmę sobie to, wezmę, wezmę, to będzie naprawdę e, bardzo przydatne. Tutaj Josh. Josh ma gówno niestety, Phil tak samo ma gówno, także panowie, no i ja potrzebuję czegoś innego. Baton. Nie, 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 nie. Ja potrzebuję czegoś jeszcze lepszego. Dobra. Chyba jestem na game modzie, także oni mi nic nie zrobią. Dokładnie, nic mi nie zrobicie, panowie. Sorry, ja idę po resztę przedmiotów i zobaczymy, czy strażnicy, e, czy wygrają strażnicy, czy wygra Flothar. Mm, Okej, czterdzieści pięć. Ty nic nie masz. Dan, może ty coś miałeś? O kurde, bat. Mamy kij baseballowy chyba, z tego co pamiętam. Dobra, ty masz klatę, także zaczynamy, e, zaczynamy akcję. W normalnej grze także się dało e, zrobić coś takiego, bardzo dziwnego. Znaczy można było po prostu przekonać strażników, e, aby, mm, aby, aby nie strażników, tylko mm, więźniów, aby po prostu z nami walczyli, jeżeli jakieś tam przysługi im oddawaliśmy. Także spoko sprawa. No kto, który to? Który, znaczy który chce się ze mną bić? Okej, aha, tu jest... Okej, spoko sprawa. Czekajcie, jakiś odblokowałem tunel. Dobra, dobra, dobra. Zobaczymy, gdzie ten tunel będzie mnie, e, gdzie ten tunel mnie zaprowadzi. To jest oczywiście, użyłem klucza. I zobaczymy, gdzie teraz wychodzimy. Bum. Dzień dobry. Dobra, jazda. O kurde, ale oni są silni. Dobra, ale gościu e, umarł. Generator, dobra, dobra, dobra. Red stop open. Wow, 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 wow. Aha, on się tu respi. A, ty będziesz się tu respił, ziomek, tak? Dobra, chyba wyłączyłem generator. Nie mam pojęcia na ile, tak naprawdę. Tak, on się tu będzie respił, ten pan, ale ja nie potrzebuję już... Ej, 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 ej. Dobra, ja już nie potrzebuję mm, tego generatora, bo mam czerwony klucz. Teraz musimy iść do e, miejsca, gdzie są wszyscy strażnicy. Mam oczywiście dwa klucze. W sumie ten zostawię tutaj. Co jest? Czy ktoś mnie tu ściga? Nie. Jest na razie wszystko ok. Fuck! Strażnicy biją! O, wow, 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 panowie, panowie, panowie. O kurde, trochę tych strażników się tutaj e, zebrało. Chcę zobaczyć, gdzie jest. Ej, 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 ej. No kurde, no. Widzicie, że nie dam rady uciec z tego więzienia. Przynajmniej na to, e, na to wygląda. Chcę jeszcze zobaczyć, gdzie jest czerwony, e, co było pod tym czerwonym kluczem. Tak, tam jest czerwony klucz, także, także zaraz się e, przekonamy. Weźmiemy sobie tak. Może nie każdemu coś takiego... Ej. Może nie każdemu coś takiego przypadnie do gustu, ale ja po prostu jestem ciekawy bardziej, jak ta mapa jest e, skonstruowana i zrobiona. Dobra, i tutaj sobie wchodzimy. I co? I mogę sobie wyjść bez problemu? Przynajmniej tak to wygląda, gdy, jak gdybym mógł po prostu sobie, e, sobie uciec. Jeszcze chcę zobaczyć, co to jest za pomieszczenie to tutaj.
Okej. To jest jakiś magazyn, coś w stylu, nie wiem. No jakiś po prostu magazyn. I co? I dochodzę do tej... A, dobra. M- mogę sobie przejść dalej. Ups. Chyba telefon? Dobra, nieważne. E, także co, ja wam dziękuję za uwagę. Taki luźniejszy film właśnie z tej mapy, bo byłem bardzo ciekawy, jak ona jest zrobiona. I co? I tutaj już jest koniec, jeżeli przyjdę, albo tam. Gdzie, gdzie w ogóle, jak wygląda ta ucieczka? Gdzie ja mam uciec? To mnie bardzo ciekawi. Tutaj na dole... Wow, command bloki. Okej, dużo command bloków jest zrobionych. Czekajcie, czekajcie. A nie, tu są po prostu są command bloki. Myślałem, że to jest e, troszkę inaczej zrobione, że jest jakieś takie miejsce, mm, gdzie bez problemu mogę sobie uciec. A jeszcze chcę sprawdzić jedną rzecz. I teraz jeżeli bym wziął dwa, to czy będą mnie po prostu strażnicy gonili? Halo strażnicy, ja tu jestem. Dobra, oni chyba mają mnie gdzieś kompletnie. Czekajcie, tu jest samochód. Dobra, ja bym chciał... Wow, wygrałem! <laughs> Udało mi się wygrać, czyli trzeba było po prostu uciec do, e, uciec z samochodu. Do, uciec do samochodu. Także spoko sprawa. Jak widzicie, tak wyglądała, e, tak wyglądała ta mapa. Jeżeli chcecie więcej mapek, chociaż mówię, ja wiem, że powinienem tą mapę sobie przejść na spokojnie, ale byłem ciekawy, jak to jest zrobione. Także dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!